Uwaga, uwaga, jest horrorek. Przygotujcie się z nadgłośnieniem i praktycznie w sumie ze stresem i z wszystkim. Bo ja co przeżyłem, to już jest masakra. Więc dobra, i lecimy z filmem. Cześć, siemano, was witam bardzo serdecznie w halloweenowym odcinku, który mi podesłał tą, w sumie tą nową grę, którą mi podesłał mi Popkin i Łasaty i powiedzieli, weź to nagraj na Halloween, jako straszną grę. To jest taki niby horrorek, ale jeszcze nie przechodziłem w ogóle tej gry. No ale zobaczymy, co tu będzie. Dobra, zaczynamy. Ciekawie będzie. Mówili, że tu są jakieś złożenie, tam jest ileś tych horrorów. A, dobra, to muszę dojść do tego. O, coś tam buszy. Coś u góry. Nie ma jak to podkręcone mieć w sumie dźwięk na maksa. Winda nie działa. O! Coś tu mruga. Jezu, z tym świateł. Nienawidzę takich świateł. Tu w ogóle się schylać da? Aha, nic się nie da schylać. Zarąbiście. Zaraz będzie. Time to die i za chwilę będzie kurwa gonił po schodach. Jezu, jak on głośno tupie. Że się dziwię, że ktoś nie otworzy drzwi i powie, że co tak tupiesz. Bez kitu. Co to? Tu u góry, tu. Chyba winda. Coś z windą jest nie tak. Ja pitole, tu jest czarno. Jak mi tu wydupi coś za drzwi, to normalnie go złapię i go po ryju ponawalam. Dobra, to winda jest zatrzymana. Aha, okej. O, lag był, to widać, coś się zrespiło albo coś. O shit, żeśmy doszli. Dobra. No, już się coś wczytuje. No, wczytało się. Dobra, zamknij drzwi, żeby mi coś nie z klatki nie wyszło, jakaś krwawa Mary. O, można zastukać, ale dobra. Tu mamy kłódkę. Na pewno to trzeba otworzyć.
Aha, okej. To nie mam tu wchodzić, ale dobra. Ej, skąd mam klucz? Aha. Ja pitole. To jest ciemno jak w dupie dosłownie. Oh shit. Nie, nie lubię takich dźwięków. Ni cholery nie lubię. Dobra. Podejrzewam, że do tego jest kluczyk, bo pierwszy był. Dobra, mamy korki. Co tu jest? Aha, tu kłódka. Dobra. No to otwórz. Albo nie, zamknij. Ja pitole, to jest... Dobra, mamy kuchnię. Jezus, co za dźwięki. Gdzieś mi tu mruga światło. Dobra. Ja pitole, to jest czarny pokój. Oh fuck. Uchylone drzwi, nie lubię. Okej. Nie chcę wchodzić. A. Okej. Zamknięte, okej. Nic tu nie ma. Jezus, co za jakiś siwawy ekran się zrobił. Oh shit! Zamykaj to, zamykaj to. Dobra. Dobra. Nienawidzę tego dźwięku w tle. Nienawidzę. Przysięgam, jak mi któryś tu coś wylezie za drzwi, to normalnie wezmę go, trzapnę i na ryj nawalam. Ja pitole. O kurde, tam można wejść. Myślałem, że to jakieś drzwi czy coś jest. Oh shit. O fuck, tu się da otworzyć. Missing parts. Okej.
Jest ciemno jak w dupie w tym pokoju. Gdzieś ten klucz jest? Kurde. O, kiełbasa, ja bym sobie taką upierdzielił. Widać, że to ruski. Jezus Maria, jak to wieje. Widać, że tu wódka na stole. Wszystko jest dobre. Dobre klimaty. Tylko teraz tak. Gdzie jest ten klucz? Na pewno do tego nie wejdę. Wybitą szybą na pewno nie ma mowy. Dobra. Wchodzę. Dobra. Nie. Ktoś tam oddychał. Fuck's sake, tam coś się otworzyło. I oddycha teraz. Okej. Na pewno tam nie idę. Na pewno tam nie idę. Tam coś oddycha, a ja nie lubię. Jezu, coś tam trykło. O. Na wszelki wypadek zamknę i sobie sprawdzę korki. Korki nie wywaliło. Coś tam oddycha. Pierdziele, tamtego nie chcę iść, ale tu wejdę. Bo tu wiem, że tu już można wejść. Halo? To jest tu okno jest wybite. Kombinerki. Aha. Nic tutaj nie mogę wziąć. Światło działa, okej. Oj, to mruga. Co tu tak warczy? Na lewo. Dobra. O Jezus Maria. O kurde. Ty śmieciu. Ja pitole. Idź to wymień. Jest tylko włącznik światła, Boże. Tylko mi spróbuj wstać, nie? To zaraz przez to okno będziesz wylatywał. Co to?
Dobra. Tutaj jak na razie to wszystko jest. Dobra, zamknij to, zamknij to. Dobra. Czemu takie kroki teraz? Aha. Jest. Czemu tu ciemno? Czemu tu ciemno? Chcę światło. Ej, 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 to się zamyka. Aha, okej. O! Można wejść pod łóżko. To coś nas będzie gonić. Ja pitole, ja tam nie wchodzę. Pierdolę. Okej. Czego tu nie ma? Też nic nie ma, nie. Ja pitole, zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, zamykaj drzwi. O kurde. Jak to się wydarłem całą mordę do słuchawek, Jezu. Och. A, tu nadal można zapukać. Tu chyba można wezwać kogoś do pomocy. Dobra. Okej. Nie ma oddychania, dobra. Czy tu coś jeszcze mam? Nie. Tu jest closet. Okej.
Coś się tu kurde da zaraz zrobić? Czy jak na razie nic? Wow, co to? Get out. Aha. Ja cały czas mam na myśli, że on wstanie i zaraz będzie chodził za mną. Albo kurde jak lalka Chucky weźmie nóż i zaraz będzie chodził. Okej, tu nic nie ma. Ja pitole. Zamykaj, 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 zamykaj. Bo biło serce, nie było dobrze. Korki to. Coś się dzieje. O, fuck, włączę światło. Nie zgaszaj, zapalaj światło. Oho. Widać, widzisz czerwone? Będzie źle. Co tam jest? O nie. O, w dupę. Jeszcze światło mrugające. A kysz szmato. O, wystarczyło tak zrobić. Dobra, myślałem, że coś mi wyskoczy tu. Okej. Co to jest na tym telewizorze? Co to jest? O, fuck, to jest tam. Coś stoi przy tych drzwiach. Ja pitole. To jest tam. Pierdzielę ty. Nie podchodzę tam. Walę to. Co to było? Nie wiem, tu nie ma co tu szukać. Dobra, jolo. Siema mordo. Co tam? Co tu leży? Co to jest? Książka, aha. Co to za zdjęcie? Aha. Tam. Jezus, brudno tu.
I co się tutaj dalej stanie? Oh shit. Ja aż normalnie mam drętwą rękę. Co się dzieje? Ciąg dalszy w następnej części. Widzimy się na następnej części. Na razie. Cześć.